Serdecznie cieplutko witam. No i to jest druga część tego filmu o tym moim domku, Chezjuszówce. O. Myślałem, że pokażę, jak będę budował i tak dalej, ale to powstało tak <laughs> spontanicznie i próbowałem rozmaite wersje tego domku i tak jak miałem czas, to trochę się tym zajmowałem i wyszło takie dziwne coś. Ja myślę, że tu powstanie cała seria takich osobnych domków w różnych stylach, co mi fantazja e, przyniesie. I nie wiem, czy to ładne, czy nieładne, ale w każdym bądź razie mnie się podoba. O. No może trochę kolorystycznie by trochę lepiej dobrał, nie? No ale w sumie nie, nie, moim zdaniem nie wygląda to źle. Tutaj teraz następny projekt to chyba zaprojektuję jakiś dworzec, wiecie? Nie wiem, czy tu, czy tu, jeszcze nie postanowiłem, bo tutaj, jak wiecie, mam rozmiary tych domków i żeby takie powstały domki, alejki, coś przyozdobić. I w ten sposób by to wyglądało. No nic, to pokazałem teraz domek, a teraz co dalej? Dalej to ostatnio robiłem, robiłem film o tej ekspiarce kości. I tam się przejdziemy troszeczkę, pokażę co i jak, nie? O! I tak to wygląda. Ojej, tutaj ostatnio widzieliście, było więcej skrzyń, ale zabieram i reorganizuję to, ale to o tym może później powiem. A tu przy okazji, jak już mam do zabrania, to zabieram i robię porządek. O! Zaraz zrobimy sobie porządek, niech się mi przetapia. O, jest. Bo ja tutaj prowadzę. Czasami jest zapotrzebowanie na miedź. O, mi nie nakapało tyle. No trudno się mówi. Mam tu jeszcze coś dalej? Nie. Ale żelazo jest. Złoto jest. A reszta musi poczekać, a się zbierze na pełne te, nie? No i pewno. Dwa. To teraz jeszcze net, neteryt gdzieś tu miałem. O, dwie, dwie paczki neterytów o, i cegły neterytowe robię. Także trochę to tego jest. Ojej, jej, jej, wiaderek mi zabrakło. Hmm? Czego tak słabo kapie? No, wykorzystuję to, nie nadąża. Będę musiał jedno sobie stąd rezerwę wziąć. O, tu mam jeszcze dużo neterytu. O, i będziemy ładować. Jest wiaderko, jest ten.
Jest wiaderko. Żelazo. Jest wiaderko. Wiecie, taka automatyczna przydała, nie? Ja wiem, widziałem. Może kiedyś spróbuję zrobić takie coś, ale to później. O, i teraz się przejdziemy do tej ekspiarki. Chciałem trochę tutaj poopowiadać, bo dużo rad żeście pisali. I co z tego wyszło? Ja myślę po swojemu. Jak tu widzicie, dużo żem y, zaczął kombinować, zaraz ja nie przeleciałem. Nie, nie, nie. Ta ekspiarka jest tutaj i tu trzeba chwilę poczekać, to tu zaraz będą. O, tu zrobiłem takie dodatkowe, kombinowałem jak koń pod górkę i zamiast poprawić, to ja pogorszyłem. Owszem, czasami się jakiś creeper mi znajdzie, no ale co z tego, to jest tyle co nic. A y, respienie się y, szkieletów mi się pogorszyło, bynajmniej mnie się tak zdaje. One się tak nie respią jak kiedyś. Wiecie? O. No respią się, ale może nie tak mocno się respią. No nie wiem. I tu chcę pokazać, co pisali co niektórzy. Jak to wygląda, bo tu idzie podglądnąć. O, ja sobie to wypiję. O, jest. I widzicie? I tu próbowałem, o, i tu już drzwi wysadził i chce mnie tu załatwić, nie? O, zombie to jednak wyważa drzwi, nie? A tu nie mógł <laughs> przejść chyba. A jak on się zrobił, że tu się zrespił? Nie miał prawa się respić, a jednak się zrespił. O, na, na przykład ja tu kilka przeczytam takich postów. Ostatnio coście pisali pod tym. Nawi Q B. Creeper jest mniejszy od zombie czy szkieleta. Szkielet i zombie respią się, gdy są dwie kratki wysokości. Co ciekawe, creeper, creeper, <laughs> a ja creeper, respi się na wysokości mniejszej niż dwa bloki. Więc wystarczy, że zrobisz tę platformę na dwie kratki wysokości, a na suficie dasz trapdory. Wtedy zrespią się tylko creepery. No, ja tak kombinowałem. I proszę, nawet tutaj jest e, więcej, rzadziej tych przycisków, żeby pająki nawet tutaj są, e, e, no, w ogóle nie ma, żeby się respiło co tylko się da. I to marnie wygląda. Wiecie? Nie wiem czemu. Może przez tą jasność e, tego spawnera.
Ale i jest jeszcze druga przyczyna, ja nie będę oprowadzał, ja tylko tyle pokazałem. Myślę, że to wszystko będę likwidował, bo to jest o kan stołu rozbić, wiecie? I, i jak widzicie, no respi się, ja, ja może wyłączę moje e, podświetlanie w tej chwili, bo mam, nie? O, jak to wygląda w rzeczywistości, o. No jest dość ciemno, moim zdaniem powinno. Ja tutaj zamykam już blokami, żeby jak najmniej. No powinno się respić, nie? A jednak jest tyle, co nic. Tutaj przejdziemy tu. O Jezu, nie widzę gdzie, gdzie. To ja się nawracam. O jeny, jeny. <laughs> Nie, nie potrafię przejść, tak jest ciemno u mnie na ekranie. A jednak, a jednak się to nie respi. Trudno się mówi, ja to chyba zlikwiduję. I tą górną część też, wiecie? Ale to jak będę miał czas. O, i tu zamkniemy, niech sobie będzie. Także teraz już się ta, i, i co zauważyłem, że się to tak mocno nie respi jak kiedyś. Dobrze, włączymy tą moją kochaną jasność, bo ja nic nie widzę, nie? O. O, nawet się kilka creeperów zrespiło, czyli czasami to skutkuje. Może tak zostawię, wiecie? O. Może to trochę to na razie, a ja może o, od razu sobie dam jakiegoś kilofa, bo ja mam tutaj dużo, które mi ten będzie potrzebny, jedwabny dotyk. Bo tu od razu regeneruję sobie te, o. Tak, tak, o, proszę. To jest fajne, że tutaj może zostawię, jednak trzy creeperki, creeperki były, nie? Ale jest mniej tych, o. Słabiej się respią. Nie wiem czemu. Ale to będziemy później rozwa- rozważać, bo jeszcze mam parę rzeczy do powiedzenia. Po prostu Auditore, e, Conrado Auditore mi mówił, że to zależy od szeregu rzeczy, nawet od takich rzeczy jak e, skrzynie, co się respi. Bo program musi się zajmować tym wszystkim. Jak jest wszystko tego dużo w koło, no to jest jak jest. I to może być racja. Dobrze, tu już pokazałem, jak to wygląda.
Co próbowałem i czyli to jest, myślę, że jeżeli wy zrobicie taką ekspiarkę kości, to nie łakomić się tak jak ja się łakomiłem, żeby dużo wszystkiego było naraz, naraz wszystkiego. Guzik, prawda? Jak coś ma być do wszystkiego, to znaczy, że jest do niczego, wiecie? Jest takie przysłowie. I ono chyba oddaje rzeczywistość w Minecrafcie także. Tu miało też być to druga część, co wam pokazywałem. Nie, tu już w tej chwili unieruchomiłem trochę pochodni, żeby to, nie wiem co wykorzystam z tego, może kiedyś coś wykorzystam. Na razie nie mam chęci do tego, o, <laughs> tak bym powiedział. Dobrze, wychodzimy z tej ekspiarki i teraz co tutaj dalej ciekawego jest? Właśnie chciałem powiedzieć, o tutaj, yy, tu się przetapia i tu idziemy, bo tutaj likwiduję, kiedyś było więcej tu skrzyń, i likwiduję i tu zrobię tylko taki podręczny magazynek. A to wszystko dlatego, że Conrado Auditore mi powiedział, że e, ilość skrzyń aktywnych wpływa na danym obrębie na całość gry. Czyli jak będzie wszystko, bo to i skrzynie aktywne, e, spawnujące się e, zombie, creepery czy inne rzeczy, e, krówki, owce, e, villagerzy i tak dalej, to wszystko ma e, wpływ na e, jakość gry, nie? Czyli na to, co się poja- pojawia, jak chodzi gra i tak dalej. Więc ja postanowiłem, właśnie mi mówił, że niektórzy robią magazyny w Netherze. To jest od, to jest magazyn, który nie ma wpływu to, co się dzieje w Wordzie.
Bo jak uruchamiam Nether, to to jest Nether.
A Word to jest co innego, czyli skrzynię można przenieść Ja tutaj zrobiłem, o, tu ktoś mi tablicę, wyjście powiedział.
do Netheru.
No niech będzie, że tu jest wyjście. Ja wiem, kto to zrobił i ma do tego prawo. To chyba e, nie będę mówił kto, nieważne. I tu zrobiłem taki magazyn, prywatny magazyn Chezjusza. Tu jest trochę odbezpieczone e, i wam pokażę, bo tutaj to mogę sobie zdjąć. To jest taki niby o kluczyk mój i go sobie tutaj zakładam i mogę na, dokładnie na ten blok i mogę go załączyć i się otwiera prywatny magazyn Chezjusza. I tutaj będzie cały mój główny magazyn.
O, proszę. I tu mogę, jak sobie wejdę, mogę z powrotem zamknąć to. O, jest zamknięto. Jak chcę wyjść, to wychodzę, otwieram. I teraz tu mogę sobie to zlikwidować. O, i się zamyka. I jak chcę otworzyć, kluczyk zakładam i mogę otworzyć. Jest otwarte. I jak to działa? To jest bardzo prosty mechanizm. Dla, to podaję tylko dla tych, co nie znają się na tym. Co, co po prostu zaczynają przygodę z elektroniką. Taki mechanizm jest prosty. Ja tu z tyłu odbezpieczyłem to, żeby pokazać. O, tu są te e, tłoki. Na tym bloku z drugiej strony jest właśnie taki wyłącznik. Ja robię to tak i one zadziałają i nie ma sprawy. Ale tu, żeby zadziałało, to to musi być właśnie e, negująca ta bramka, ponieważ tłok zadziała wtedy, kiedy dostanie napięcie, nie? Czyli w tej chwili jest otwarty, bo o, i teraz jest zamknięty, nie? Czyli tutaj nie ma sygnału, tu jest sygnał i on zamyka. Ja trochę źle to powiedziałem, bo właśnie on dostaje napięcie, jak dostaje sygnał, to to zamyka. Czyli to jest właśnie powód tej bramki negującej z tym redstone'em. Tu widzicie, zniknął, zniknął ten i teraz mogę wziąć sobie to i to nie ma wpływu. O. I tutaj dalej będzie tak. O, tutaj o, pokazuję. Nie? A tu jak założy się i teraz się poda sygnał, czyli tu się włączy, o, to tutaj e, jest sygnał, bramka negująca, bo to jest taki blok z tym e, właśnie z tą pochodnią redstone'ową, to jest bramka negująca, powoduje to, że tu zanika sygnał, czyli odwrotność tego, co jest na wejściu. Na wejściu jest sygnał, to na wyjściu nie ma sygnału. Czyli w tej chwili są bloki wciągnięte, bo tłok nie działa, wciągnięte i przejście otwarte. A jak będzie sygnał, tłoki wypchną i zamkną to. No taka e, bramka negująca po angielsku to się nazywa not.
Jeszcze tyle umiem angielskiego. Właśnie z tych bramek to troszkę kiedyś bliżej się zajmowałem nimi i stąd pamiętam. To jest chyba najprostsza bramka. No dobrze. Opowiedziałem o tym. I teraz jeszcze tutaj. O, mój kolega. Widzicie, tu buduję drogi. W tej chwili trochę w neterze się zająłem. I tu już jest taki mini dworzec. Tu będzie właśnie leśny dwór do mister Navi. Idzie tam, w dół jeszcze nie, a tutaj jest do połączenia, tam kiedyś robiłem trasę, leśny dwór, tam gdzie jest oceanarium, do, ja to nazwałem Colorado, bo tam jest biom mesy i biom piaskowy, nie? Także dużo idzie materiałów pozyskiwać i tam doprowadzę chyba tory, wszystko, bo tam jeszcze idzie przez, e, jak to się mówi, fortecę Netheru i takie, no nie, nie ciekawe, no ale fajne rzeczy czasami się przydadzą. O, i tak bym tyle powiedział. No w tym temacie. Co by tu jeszcze? No dużo pisaliście też tutaj, może jeszcze trochę przelecę. Yy, takie fajne niektóre posty. Kanik czy canik, ale ma pan słodki głos. No ja nie wiem, czy słodki, ale w tej chwili akurat mam delikatną kawę posłodzoną miodem. To chyba słodki, nie? Dzięki za takie miłe posty. Sigmus, piękna baza, ma pan talent. No nie wiem, czy to jest piękna baza, no ale baza, która spełnia wa- e, przede wszystkim warunki i tak trochę wykończona, to już inaczej wygląda. O. <laughs> Janek V I P. Taki niepozorny domek, a pod nim całkiem spora baza. Bardzo miło się oglądało, dziękuję bardzo. O, Rotos sześć. Myślałem, że pan skończył nagrywać. Miło się to ogląda. Ja myślę, że o, jeszcze długo będę nagrywał. To tak dla innych. I co tu jeszcze? Dużo takich fajnych postów. O, nawet Sławik Boy też mnie tu e, poinformował o tych e, trapdorach i tak dalej. Dzięki.
Ojeny, co tu jeszcze? Ale pan e, chyba dobrze, że nie jest... O, o, Chezjusz nagrywa. To, to, jak to Amadeo Sendiulo. No nie potrafię przeczytać, pozdrawiam i musisz mi wybaczyć. O, Chezjusz nagrywa, ale chyba dobrze, że nie jest o tym głośno, bo jak się jest sławnym, wstrętni ludzie robią wstrętne rzeczy. Może i to dobrze, właśnie. Po co tak na hura wszyscy mają wiedzieć, no tak to czasami bywa. Dzięki za te słowa. O, jest. Koparkowy. Pozdrawiam pana Chezjusza. P S bardzo ładny dom. No ja nie wiem, czy bardzo ładny. W każdym bądź razie będzie szereg takich małych domków, jak już mówiłem, to jest taki plan tego Rufinowa, nie? I to będzie e, wszystkie rzeczy, które się będą działy w okolicy tego Rufinowa, to ja trochę zastrzegłem sobie, bo każdy zastrzega na tym serwerze swoje obrębne e, miejsca, to sobie zastrzegłem, że w obrębie tego Rufinowa, co się będzie działo, to tylko ja będę robił i powstanie taka serw-, seria na temat tego Rufinowa. Tak sobie pomyślałem, tak to będzie taka druga seria. Chezjusz Wędrowniczek i Rufinowo. No i później co się dzieje na serwerze, od czasu do czasu oczywiście. No co by jeszcze z takich tych rzeczy powiedział? Ojeny. Dużo ludzi, Gren, Paciak, fajne pseudo, pozdrawiam was wszystkich. O, Paciak pyta, kiedy będzie film z kamerką, panie Chezjuszu? Ja już wam mówiłem, ta kamerka narobiła dużo złego. Myślę, że e, przez to, że nie ma kamerki, to e, wszystkim hejterom jest trudniej w ogóle zrobić coś takiego hejtującego. No bo to nie, nie, nie jest chwytliwe, moim zdaniem, wtedy. Jeżeli nie ma tej twarzy, mimiki, jak oni to zrobili przy pomocy sztucznej inteligencji, takie rozmaite numery. I to jest właśnie problem z tym. Tak uważam. I co tu jeszcze?
Aha, tutaj. Jakub Kasza. Chezjusz, położyłeś przyciski za gęsto i sufit powinien być na dwie kratki i wyłożony trapdorami. Wszystko już wiem, dzięki za te info, bo to już nie jedni poinformowali mnie o tym. Zrobiłem to i widzisz, jakie efekty są. Myślę, że to zlikwiduję, bo wolę mieć dużo kości niż od czasu do czasu coś tam jeszcze i to słabiej się respi. No, zobaczę. Chyba nic nie zrobię z tym. Napisze pan książkę w Minecraft, jak coś to pan potrzebuje książki, książkę z piórem. O, dzięki. Komposer Games, ja wiem o tym, ale ja będę kiedyś próbował coś takiego robić, tak myślę, to wtedy będę pisał o takich rzeczach. O, może książki, nawet, nawet jedną, jest taka książka położona przeze mną, opisana tam na temat, yy, co zacząłem tego Eryka, w tym pałacyku Eryka. I tam myślę, że na jesień coś zrobimy, ale to na jesień. W tej chwili nie. Co jeszcze dalej bym... Ojej, dużo tutaj. O, tutaj odpowiedziłem, odpowiedziłem, <laughs> odpowiedziałem. Szymon Olechowicz. Pozdrawiam. Odpowiedziałem dokładnie? Nie. Co to za modyfikacja na minimapę? Otóż ja pokażę może tutaj cały, cały ten cykl. O, jak widzicie tą minimapę, to mnie, to dzięki Karmel wiem, co, mia, co mam, bo tak to nie wiedziałem o tym. To jest launcher, e, Feather Launcher i jak tu widzicie, o, i tu o, Feather, to pisze launcher i to launcher oczywiście, tak, no nie wiem jak to się czyta i tu są wszystkie ustawienia, nie? Tu mogę sobie jasność włączać, yy, czyli cały czas, yy, ja to mam wybrane takie efekty, nie? Przejrzysta woda i tak dalej, i tak dalej. I też można ustawiać yy, różne rzeczy, ale gdzie to jest? Menu. To są kody, takie duże rzeczy. No ja reklamuję. To nie to. To tutaj nie. To musi być tu. To trzeba wycofać, a tu? Aha, to są te rzeczy. Dobrze. Jak to pokazać? Aha, tu.
To zamkniemy. Też nie umiem tego zamykać. O, i tu mam mapę, nie? Teraz w tej kopal-, e, w tym poziomie, gdzie jestem, nie? Mogę sobie zrobić. Jak wyjdę na wierzch, to będę miał wierzchu mapę. Także to bardzo ładnie widać. I to jest wszystko w tym launcherze. Wiecie? Teraz zamknę to i tu jest Y. O, tutaj co mam ustawienia tego, minimapa włączona, ustawienia widoku, zmień pozycję, ustawienia nakładki, usta-, i takie różne rzeczy. Co tutaj waypointy, bo te są waypointy. Chcę właśnie pokazać. Wróć. Takie ciekawostki, nie? Ja się na tym nie znam, ale tu są specjaliści, co to znają, mm, nie powiem. I nawet mnie nauczyli. Waypointy to, jest, to inaczej się robi. Tak. I tutaj się, o, punkty trasy, to są te waypointy. Się je załącza. I teraz jest tak, to zamykam. Widzicie? Ciekawa wioska. To sobie zaznaczyłem. I tu już mam kierunek, gdzie mam iść i jaka odległość. I te waypointy, to, które mam zapisane, to są tutaj. O, widzicie? Tu do Karmel, to rejonówek, tam rozmaite, nie? I jeżeli jest tak, o, dworzec, dwór um, Nawi, o, dworzec pięknej, piknej, <laughs> to nie wiem, co tu napisałem. O, to rozmaite, jak, jak jest nieprzekreślone, to wyświetla. Na przykład ja to przekreślę, Nawi zostawię, ciekawa wioska zlikwiduję. O, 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 tutaj jeszcze Karmel. Niech sobie będzie, te dwa będą. Ale tu jeszcze mam wyżej. O, wszystkie powyłączane. Powyłączane. I teraz jak zamknę, to się pokażą tylko te, o, widzicie, gdzie jest do Karmel droga? Dwór Mrnawi. tysiąc trzysta dwadzieścia, ojej, to ja muszę poprowadzić, pro, poprowadzić tą kolę do dworu Mrnawi i później dla Karmel, bo tutaj, jak wiecie, zamierzałem budować dalej drogę, tylko ja nie wiem kiedy, to jest trochę daleko. O, o jeny, to już jest ciemno? Ciemno. To prześpij się, bo jeszcze cię zjedzą, nie? O, jest. I teraz wyjdziemy na powierzchnię. O, i widzicie, to jest ten, o, dwór Nawi jest bliżej.
A do Karmel trochę... O, ale fajny konik. Ho, ho, co on tam robi? <laughs> Fajnie to wyszło. I tutaj też będę budował tą e, drogę kolejową, ale kiedy zrobię, to nie powiem. No tyle opowiedziałem troszeczkę o tym launcherze. Ten Feather ma właśnie te mapy zainstalowane. Tam trzeba umieć to odnaleźć i uruchomić. A jak się to robi, to bym musiał wyłączyć wszystko po kolei. No dobrze. No to by było na tyle. I chyba teraz się spotkamy już na Chezjuszu Wędrowniczku, nie? Do zobaczenia!